Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Paweł Albrecht. W tym odcinku powiem o mądrym zarządzaniu swoimi pieniędzmi. Tworzę ten odcinek dlatego, ponieważ nie ma edukacji finansowej w Polsce, nikt nas tego nie uczy, natomiast wydaje mi się, że zbierając całe swoje doświadczenie życiowe, znalazłem prosty system, który ułatwi zarządzanie swoimi środkami, adekwatny na rok, w którym się znajdujemy, ponieważ mamy wiele płatności różnych subskrypcyjnych, za wiele rzeczy trzeba płacić, gdzieś te płatności się gubią, więc ja opracowałem prosty system, który po prostu działa. Przejdziemy od razu do konkretów, czyli od definicji zarabiania pieniędzy. Nie zarabiamy pieniędzy, oszczędzając pieniądze. Pieniądze się zarabia poprzez zarabianie. Musimy coś sprzedać, jakiś produkt lub usługę, lub w czymś pośredniczyć i dzięki temu zarabiamy pieniądze. Od samego systemu układania sobie kont, odkładania pieniędzy, nazywania tych kont, nic się nie wydarzy. Odnotowania sobie, ile wydajemy pieniędzy, nie wydarzy się to, że będziemy mieli więcej pieniędzy na koncie, będziemy mogli kupić lepszy samochód, większy dom albo pojechać na lepsze wakacje. Dzieje się to dlatego, że zarabiamy pieniądze. Natomiast nawet jak zarabiamy dużo i dużo wydajemy, też jest mnóstwo takich osób, no to te pieniądze i tak rozpływają się przez palce i potem budzimy się z ręką w nocniku, że dalej jesteśmy zapracowani, a na koncie mamy zero lub minus. Więc podstawa to dobre ułożenie sobie finansów, czyli nasza defensywa, tak jakbyśmy patrzyli na zespół w piłce nożnej, ale w ataku musimy też mieć czym grać, kim strzelać bramki, musimy zarabiać pieniądze. Więc zaczniemy na początku od defensywy, czyli od podziału kont. W wielu bankach jest taka opcja, że można utworzyć sobie subkonta, czyli mamy jedno konto główne, tam wchodzi nam na przykład 5000 zł i to jest na tym koncie głównym, ale możemy utworzyć sobie subkonto, które się nazywa na przykład zabawa i 2000 zł przelać sobie na to konto zabawa i wtedy możemy te 2000 zł sobie przehulać, a 3000 zł zostaje nam na rachunki, tak? Więc jest taka opcja w każdym banku. I teraz są różne systemy, na które można sobie podzielić konta, natomiast z doświadczenia wiem, wprowadzając to też u różnych osób i u członków rodziny i tak dalej, że no trzeba dużo zarabiać, żeby mieć ten <laughs> większy podział kont, tak? Natomiast jeżeli ktoś zarabia normalnie, to warto mieć podział kont na trzy konta. Pierwsze konto to jest konto, które idzie na bieżące wydatki, czyli na rachunki, na paliwo, na jakieś ubezpieczenia, na jedzenie, przedszkole, ubrania, te konieczne, niezbędne, to jest to, co jest na tym koncie głównym. Reszta to są dwa konta. Jedno konto to jest konto na zabawę, tak? Czyli wszystko to, co jest takimi zachciankami typu wakacje, nowe PlayStation czy jakiś samochód, to jest konto zabawa. Natomiast trzecie konto to jest konto wolności finansowej, to jest konto, które możesz nazwać beton.
Czyli mamy konto na wydatki bieżące, mamy konto na zabawę i mamy konto beton, czyli konto związane z wolnością finansową. I mamy tylko 3 konta, więc jak wchodzi do nas 10 tysięcy, to powiedzmy 5 tysięcy dajemy na bieżące wydatki, 2,5 tysiąca dajemy na zabawę i 2,5 tysiąca złotych dajemy na konto beton. Zaraz powiem, które do czego jest. I teraz, jeżeli nie wyżyjemy za 5 tysięcy, to musimy z konta zabawy zabrać pieniądze, ale nie z konta beton, bo jeżeli na konto beton nie będziemy odkładali pieniędzy, to nigdy nie kupimy własnego mieszkania dla siebie lub na wynajem, bo nie będzie skąd tych pieniędzy wziąć. I teraz, tak jak powiedziałem na wstępie, nie jest tak, że jak zrobimy sobie podział na 3 konta i będziemy naszą wypłatę rozdzielać na 3 konta, to będziemy mieli więcej pieniędzy, no bo musimy żyć, a ta inflacja i wszystko sprawia, że jest coraz droższe, więc możemy nie mieć czego dzielić. Więcej będziemy mieli wtedy, kiedy będziemy zarabiać. Natomiast już podzielenie na taki system kont sprawia, że mamy jakąś dyscyplinę finansową i widzimy, że jak wszedł mi przelew na 10 tysięcy złotych, to nie mogę lecieć na wakacje za 10 tysięcy złotych, tylko na wakacje za 2,5 tysiąca złotych. Bo 2,5 musi iść na beton, na wolność finansową, a 5 tysięcy musi iść na bieżące wydatki. Więc to sprawia, że mamy taką dyscyplinę finansową i wtedy w prosty sposób zarządzamy pieniędzmi, bo nie mamy tych kont 5. Jest taki podział, który mówi, że mamy 55% na konto podstawowe na wydatki, 10% na inwestycje, 10% na edukację, 10% na przyjemności i tam ileś procent na przykład na akcje charytatywne, tak? Ja to uprościłem do 3 kont, mamy tylko podstawowe, konto zabawy i konto tej wolności finansowej, bo jest prościej tym zarządzać w praktyce i to się potem dzieje, bo im coś bardziej skomplikowane, tym szybciej przestaje działać. Drugi punkt, o którym chcę powiedzieć poza podziałem kont, to jest poziom zera, czyli kwota poniżej której nie schodzimy. Ja na przykład kiedyś niebezpiecznie się czułem, jak na koncie miałem mniej niż 20 tysięcy. Później niebezpiecznie się czułem, jak miałem mniej niż 100 tysięcy. Później niebezpiecznie się czułem, jak miałem mniej niż 1 000 000 złotych. Ale to nie wynika dlatego, że bałem się, że nie zapłacę za mieszkanie, tylko że jeżeli mam kosztów stałych 200 tysięcy na wypłaty pracowników, leasingi, programy i tak dalej, jakieś opłaty, też odsetki i nie zarobię określonej kwoty, no to 1 000 000 złotych zniknie mi w ciągu 4 miesięcy i będę miał minus 200, minus 400, minus 600. Więc każdy ma swój określony poziom zero w zależności od tego, jaki ma poziom wydatków, czy prowadzi firmę, czy jej nie prowadzi. Natomiast poziom zero nie może być zerem na koncie. Co to znaczy? Jeżeli magicznym sposobem wykonałem usługę, czy w jakimś okresie wróciłem z zagranicy i przywiozłem 50 tysięcy złotych, mam to na koncie, to to nie jest tak, że ja mam 50 tysięcy i za 49 mogę sobie kupić samochód i za 1000 przeżyję sobie następny tydzień, tak? I potem znowu coś zarobię.
Muszę sobie wyznaczyć granicę punktu zero, czyli moim punktem zerowym jest punkt na przykład 25 tysięcy, więc tak naprawdę te 25 tysięcy jest nieruszalne na koncie i 25 tysięcy to jest ta kwota dopiero do dyspozycji, którą możemy dysponować, tak żeby zawsze mieć jakąś kwotę, do której dążymy, żeby mieć na koncie, żeby spokojnie spać. I teraz część osób może powiedzieć, że lepiej te pieniądze zainwestować, żeby pracowały i żeby działać. Zgoda. Moja filozofia jest taka, żeby się mniej stresować, chcę mieć po prostu pieniądze na koncie, które mam do pewnej kwoty i wtedy spokojnie śpię. Każdy ma inny charakter, inny styl wydawania pieniędzy, inaczej tymi pieniędzmi zarządza, natomiast każdy może sobie ustawić jakiś minimalny poziom, poniżej którego nie schodzi. I teraz to tak naprawdę można przerzucić na to konto zabetonowane i wtedy tych pieniędzy nigdy nie ruszać i zawsze one na koncie się znajdują, ale raczej na żadną zabawę, na żadne bieżące wydatki nie powinniśmy tamtej kwoty ruszać. Czyli jak dostanę mandat 5000, to powinienem wymyśleć taki sposób, żeby zarobić te 5000, a nie żeby brać z tego konta beton te 5000, bo to nigdy do niczego wtedy nie dojdziemy. Warto w ogóle zminimalizować swoją ilość kont do jednego lub do dwóch, z których korzystamy, tak? Jak ktoś ma jakiegoś Revoluta i normalne konto na przykład, no to żeby płatności jakieś, które są podpięte pod kartę, szły na przykład z Revoluta albo szły z tego jednego konta danego, jak mamy Apple Pay'a, żeby płacić z jednego miejsca, szczególnie za subskrypcję, bo wtedy mamy kontrolę nad wszystkimi subskrypcjami, które płacimy. Przykład, Netflix 50 zł miesięcznie, wydaje się mało, ale już razy 12 miesięcy to jest 600 zł. Jak mamy abonament za 600 zł za Netflixa, to się opłaca Photoshopa i ma 1000 zł rocznie za Photoshopa powiedzmy, to ma już 1600 zł rocznie kosztów, a wcale może nie korzysta z Netflixa, wcale może już nie korzysta z Photoshopa, ale ta subskrypcja dalej leci. W związku z tym przeglądamy całe swoje konto, rachunek bankowy z ostatnich 12 miesięcy i wyłapujemy wszystkie płatności, które odbywały się cyklicznie i zastanawiamy się, czy zejść na niższy abonament, czy w ogóle z tego rezygnować, czy zamienić na coś innego, czy coś skonsolidować, jakieś oprogramowanie na przykład najczęściej. I wtedy usuwamy te subskrypcje. To się może wydawać błahe dla osób, które dobrze zarządzają pieniędzmi, ale przykład w mojej rodzinie był taki, że ktoś płacił dwa razy na przykład za Photoshopa, tak? Ktoś opłacał Netflixa, Disneya i HBO. I te pieniądze po prostu po jednym przejrzeniu tych subskrypcji było kilka tysięcy złotych rocznie oszczędności, bo ktoś kiedyś coś kliknął, schodzi automatycznie, więc to jest dzisiaj fajny sposób na sprzedawanie komuś w modelu subskrypcyjnym, ale jako konsument trzeba tego mocno pilnować, tak? I w Apple Payu, w Apple'u można sprawdzić sobie subskrypcje, które mamy, które nam schodzą przez Apple Pay'a. W Revolucie można zobaczyć płatności cykliczne na swoim koncie, wystarczy wejść w historię i przejrzeć i wyeliminować wszystkie płatności subskrypcyjne, których po prostu nie używamy, szczególnie jak ktoś prowadzi firmę i ma dużo tego oprogramowania, to warto sobie to przejrzeć. I teraz następna sprawa. Jeżeli mamy podział kont, mamy wyznaczony poziom 0, odkładamy na tym koncie beton pieniądze na wkład własny, to powinniśmy dążyć do tego, całą naszą dyscyplinę finansową podporządkować do tego, żeby zbierać na jakiś wyżej określony cel, na jakieś aktywo, które zarabia nam pieniądze. Niekoniecznie musi być to mieszkanie na wynajem. Jeżeli ktoś prowadzi salon kosmetyczny, tak, i kupi sobie maszynę za x set tysięcy czy 10 tysięcy złotych i dzięki temu dziennie zarabia jakąś kwotę, to to jest coś, co kupił i dzięki temu zarabia więcej pieniędzy, tak? Na mieszkaniu zarobi się zdecydowanie mniej. Jak ktoś sobie kupuje jakąś maszynę, wykonuje jakąś usługę, to też dzięki temu zarobi pieniądze. Natomiast finalnie, żeby osiągnąć wolność finansową i spać spokojnie, warto by było kupić mieszkania na wynajem. Albo uzbieramy całą kwotę, albo kupimy ją w kredycie. Więc jeżeli chcemy kupić to mieszkanie za gotówkę, no to nie ma tematu, kupujesz i jest i masz pieniądze. Jeżeli chcesz kupić w kredycie, to trzeba uzbierać 10 czy 20% wkładu własnego, plus PCC, plus ewentualne pieniądze na remont brakujące i trzeba pośrednika i trzeba tą kwotę uzbierać i do tej kwoty powinniśmy walczyć właśnie na tym koncie beton, gdzie odkładamy te pieniądze i ich nigdy pod żadnym pozorem nie ruszamy i dzięki temu dochodzimy po prostu do jakiejś emerytury, do czegoś, co możemy komuś przepisać i taka też była od zawsze moja strategia, żeby to w taki sposób robić. Tak jak powiedziałem na początku, z samego oszczędzania, układania kont, eliminowania sobie Netflixa z subskrypcji nie będziemy mieli więcej 50 czy 100 czy 200 tysięcy złotych na koncie, czy paru kawalerek na wynajem. To się bierze z zarabiania pieniędzy. I dzisiaj jesteśmy w takim miejscu, że dzięki czatowi GPT, temu 4 i tych wersjach wyżej, które będą wychodzić, jesteśmy w stanie jednoosobowo tak naprawdę prowadzić firmę, którą kiedyś musiało prowadzić kilka czy kilkanaście osób, bo możemy mieć wszystkich specjalistów w jednym miejscu. Możemy zarabiać dużo, dużo więcej pieniędzy. Pomimo tego, że mamy spowolnienie gospodarcze, dalej świat funkcjonuje i nie tylko Polska jest rynkiem, na którym można działać, szczególnie dzisiaj mając możliwości takie jak AI. W związku z tym, żeby wyjść z sytuacji, w której zarabiamy mało i pracujemy na etacie, trzeba po prostu znaleźć umiejętność, dzięki której będziemy pomagali klientom poprzez nasze produkty czy usługi i wspierając się AI musimy zarabiać więcej pieniędzy. O tym nie jest ten odcinek, tutaj chciałem porozmawiać tylko właśnie o tej defensywie, czyli jak ułożyć sobie te finanse, żeby być przygotowanym właśnie na te większe zarabianie pieniędzy, ale myślę, że dzięki sztucznej inteligencji wszyscy są w stanie zarabiać zdalnie dodatkowe pieniądze. Natomiast łatwiej powiedzieć, trudniej zrobić, ale z tego, co ja widzę, z tego, co my robimy, to rzeczywiście jest to dużo, dużo prostsze niż było wcześniej. To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli masz jakieś swoje sposoby na oszczędzanie czy pomnażanie pieniędzy, to możesz napisać o nich w komentarzu. Ja serdecznie dziękuję. Zapraszam do subskrybowania kanału, żeby dowiedzieć się więcej na temat zdrowia, biznesu, finansów i nieruchomości. Pozdrawiam serdecznie, Paweł Albrecht. Cześć.